Cześć, widzowie. Mamy bardzo duży problem. Jesteśmy biedni. Jest mi bardzo zimno. O, jedzie jakiś bogacz. O, proszę pana, proszę pana, proszę pana, proszę pana.
Co jest?
Dałby pan jakieś pieniążki? Bo ja naprawdę jest mi bardzo zimno.
Jasne.
Proszę.
Dobrze, już
A, dziękuję.
rzucam. Nie ma biedaku, nie ma!
No, nie.
Haha! Nie ma biedaku!
Dobra, widzowie, ja się na nim odwdzięczę.
Jadę gdzieś indziej.
Widzowie, ja się na nim odwdzięczę. O, tu leży siekiera. <laughs> Będzie miał mocno przerąbane. <laughs> Tylko trzeba go znaleźć. <laughs> Idziemy. <laughs> Gdzie jesteś? Będę musiał go znaleźć. Gdzie on jest? Go dopaść, ale będzie miał. <laughs> O, jesteś! Aaaa, pff.
Co jest grane?
O.
Tam jest chłop jakiś. Ej, co tu się stało?
Oła.
O, dobra, muszę do niego podejść.
O. Ach.
Jakiś tam chłopiec.
Oła. Jestem biednym małym chłopcem.
Co się stało?
Bo...
Mam ci... Co się stało? Muszę zadzwonić po karetkę.
Ty mały gnojku!
O nie! O nie!
Ty mały gnojku!
Nie działa mi polskie! Nie działa nie! Dobra, oni. Dobra, muszę.
Zabiję cię!
Dobra, mam taki poradnik, że łatwy sposób, jak ucieknąć.
A masz!
Trzeba zrobić kółeczko. Patrzcie, widzowie, patrzcie. Tutaj. Chyba. Uwaga, skaczesz.
A dostałeś, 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 zabiłem cię!
Zaraz o nie! O, ała, ała, a, ała.
A masz! A <coughs> Ha, ha. Teraz zabiorę ci wszystkie pieniądze. Wszystkie.
Nie mam przy sobie pieniędzy.
Przecież masz.
Były fejkowe. A
Ale wiesz, co masz?
Nigdy nie znajdziesz mojego.
Ale masz kartę.
To jest fejkowa karta.
<laughs> I wezmę twoje ciuchy. Ha, ha, ha. Ukradłem ci ciuchy i teraz niech cię zabiorą. Nara. <laughs> Mam kartę. Idę wynająć najlepszy apartament w tym mieście. Z jego kartą kredytową.
Ha, ha, ha. Dobra. Tu, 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 tu. Płatność karta. Dobra. I mogę sobie wybrać, ale mam do wyboru. Takie sobie wezmę. Ale ładny domek. Uuu, widok na księżyc. O mój Boże. Mam normalnie pełną lodówkę. I sobie gofry, jak ja dawno nie jadłem pizza. <laughs> Ale go okradłem. To za to, że mi nie dał pieniędzy. Nawet złotówki biednemu dzieciaczkowi. <laughs> To było takie przykre. Dobra. Pójdę sobie na balkon może. Zobaczę. Dobra, widzowie, podjechaliśmy moim nowym Lamborghini. Nie nagrałem wam tego, jak sobie kupuję. Dobra, wchodzę. Ja chcę na najładniejszą i najdroższą fryzurę. Widzowie, patrzcie, jak mnie ta pani ostrzyżła. Muszę iść jeszcze tutaj je umyć tylko. Dobra, myją się. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Dobra, widzowie, wstanę już i mogę iść z moimi nowymi włosami. O mój Boże, to jest on. O nie, to jest on, to jest on. Muszę uciekać. O nie, to jest...
Oddawaj, oddawaj cały majątek.
O nie, auto mi się zepsuło.
Dawaj cały majątek.
A nie, nie oddam ci nic za to, że mi nie dałeś pieniędzy i się ze mnie wyśmiałeś.
No, oddawaj mi cały majątek.
Rzucę ci tylko grosika, chociaż ja nie będę taki dla biednych.
Nie, bo ja nie jestem diabłem tak jak ty i ci nie dałem, ponieważ miałem tylko hajs.
Ale to ty byłeś diabłem i się ze mnie wyśmiałeś, jak byłem biedny. Ty się ze mnie wyśmiałeś, jak byłem biedny, więc się odczep.
Pamiętaj, że mam prywatną jeszcze willę, ale nie wiem, gdzie ona jest, bo zabrałeś mi telefon.
A ja mam apartament.
I ci nigdy nie dam ci do...
Ała.
A, dobra, jest.
Nie, jestem dzieckiem. I to rozpieszczonym, więc jestem szybszy.
Jesteś...
Porobiłem się na mózgę.
A na pewno?
O nie, co to jest za miejsce? Muszę to uważać.
Ja też umiem w skakanie. Dobra.
Nie!
A.
Nie pozwolę!
Dostałeś już, oderwałeś.
Nie, ale ja jestem szybszy.
A, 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 a.
No i ta, i no i ta. I mnie nie złapiesz nigdy. Widzowie, muszę się skryć gdzieś.
Takie coś mi nie porobić. Nie porobisz. Ja też umiem takie walki. Jest!
Chicken leg like this.
Muszę ci po prostu, muszę powtarzać twoje ruchy po prostu, aby czy na pewno.
Nie. Dobra, dobra, dobra widzowie, uciekam gdzieś, muszę się gdzieś schować.
Dobra.
Chyba go zgubiłem, nie wiem, nie ma go, nie widzę go.
A to tak.
Dobra. Dobra, co to jest za miejsce? Jakieś dziwne. Wow, dobra. Schowam się w moim apartamencie. Szybko, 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 szybko. Jest, jestem szczęśliwy. Jest. O. Idę do restauracji, coś zjem sobie. Jakieś fajne. Dzień dobry, ja poproszę tutaj trochę z hot doga takiego bym chciał. I trochę może jakąś Coca-Colkę. Hello! Coca-Colę już. Szejka czekoladowego. Dziękuję. Dobra. Szejczek. Uff, jak to jest fajnie być bogatym. <laughs> Jeszcze się hot doga zjem. Kurde, upadł mi. Dobra, i tak go zjem. Am, nam, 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 nam. Ale zarąbiście. Proszę coś ze stołu. Nie. Nie. Chicken dance, chicken dance like this. Dobra, trochę. O, ale nie no, takiego szejka sobie pić to jest mega. I to jeszcze w restauracji. Ona jest 24/7, więc wezmę sobie tutaj, o, na wynos. O, kolacja na wynos. Ja jestem taki bogaty. <laughs> Matko, pali się. No nie, dobra. Dobra, idę do toalety. O. Dobra, już się podetrzyłem. Umyć ręce trzeba. Okej. Dobra, chyba idę do domu. <laughs>
Jesteś zatrzymany z powodu napadnięcia na bogatą osobę.
To proszę mu coś powiedzieć.
Wykryliśmy poprzez Centralne Biuro Śledcze Policji.
On nie chciał mi dać nawet złotówki i się ze mnie wyśmiewał. To jest niedozwolone wyśmiewanie się z biednych ludzi na ulicy.
Nie mamy tego w akcie, tak więc no nie więzienia.
Powiedział mi tak, więc go ukradłem.
Nie oddział.
Ale nie można okradać osób.
Ja
Nawet jeśli coś robią.
nie będę taki.
Nie można okradać osób. A! Dobra. Dobra. Co jest? Ta broń miała naprawdę kulki? Niemożliwe. Ja myślałem, że ja tą broń znalazłem ze śmietnika. I go zabiłem. O cholera jasna, ja go zabiłem! Będę teraz przesłuchiwany przez Centralne Biuro Śledcze Policji. O cholera jasna, czekaj. O cholera.
I to jeszcze zabiłeś siedmioletniego dzieciaka.
Dobra, 5 oddechów. Co?
No, wiesz, że miałem 7 lat. Ja miałem 7 lat.
Dobra. Trudno. Ma za swoje, ma za swoje po prostu. Okradał mnie, bo odmówiłem mu dwóch zwyciszy, a i tak ktoś mu inny mógł.
<laughs> Trzeba złapać tego złoczyńcę. Zabił siedmioletnie dziecko. On był taki zły. Za to, że go ukradło, ale to jeszcze było dziecko. Jak on mógł to zrobić?
Ja to widzę.
I to biedne.
Ja widzę was.
Jesteś zatrzymany za podszywanie się pod policję i za zabicie za siedmioletnie dziecko zabicie.
O nie! Ale on mnie ukradł. On mnie...
No i co z tego? To było siedmioletnie dziecko i je zabiłeś. I w dodatku podszywałeś się pod policjanta.
Nie wiem. A.
Idziesz ze mną. Chodź. Już. Raz, dwa. Do samochodu.
Tak.
Siadaj.
No i dobra.
Siadaj. Już.
Kończę w więzieniu.
Jedziemy.
Ale panie,
Wojskowy, szeregowy, proszę pana.
no, o, szeregowy, panie szeregowy, co? Dobra, nieważne, nie wiedziałem, że wojsko robi CQ, nie CQ, tylko kogoś łapie, ale dobra.
Nie wiedziałeś? No to się dowiedziałeś dopiero.
Nie, nie łapią, tylko robią CQ.
Chyba szkoły nie zdałeś. Już, za mną.
O, to prawda.
Wchodzisz do środka. Zamykamy.
Panie komentancie, ja wyjaśnię wszystko.
Chodź na dół.
Szeregowy. Panie szeregowy.
Wchodzisz tam.
Jesteś osadzony na 10 lat. Albo na 5.
No nie, no za nic.
Za nic? Za zabicie dziecka i za podszywanie się pod policjanta?
Za nic, panie komendancie. Tak.
To jest za nic, proszę pana?
Tak.
No właśnie.
Tak.
Będzie pan dostawał chociaż dobre wyżywienie z najbogatszej restauracji, więc niech pan się cieszy.
Niech pan 20. Dobra.
Już panu daję ubrania. Proszę. Proszę się w nie ubrać. Ech.
Okej.
To jest pana pierwszy posiłek. Proszę. Nie mogę, muszę pana na chwilę otworzyć, żeby panu dać jedzenie. Proszę.
Dziękuję.
Do widzenia. Życzę miłego osadzenia.
Dziękuję. Dobra.
Ja już tutaj panu daję śpiwór. Proszę poczekać, ja już panu tutaj daję śpiwór, żeby pan jakkolwiek mógł spać.
Proszę pana, ja się przybieram. Proszę nie podchodzić.
Dobra, już tam panu dam tylko śpiwór. Co jest? Proszę poczekać. Dobra, do widzenia.
Dobrze. Do widzenia.
Okej, to będziemy musieli go... Tylko mamy nadaję, że nie ucieknie. Daję wam teraz... Daję tam walkie-talkie, żeby mogliście z nim rozmawiać.
Ej. No. Dobra, widzowie. Oni nie wiedzą, ale nie sprawdzili mi, co mam w kieszeniach. Mam pistolet na kulki. Tak. Mam pistolet na kulki. Naprawdę oni są takimi głupkami, że oni nawet mi nie sprawdzili kieszeni.
Dobra, kończymy rozmowę z nim. Nie wiemy, o czym rozmawiał. Musimy pana zakuć, bo dla bezpieczeństwa oczywiście. Proszę, zakuwamy pana. Cyk, cyk, cyk. I proszę wejść.
Ale to tak mocno, panie szeregowy.
I musimy pana przeszukać, niestety.
No, ale panie szeregowy.
Takie są prawa, proszę pana. Już pana tutaj przeszukuję. Ty, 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 ty. O, ho, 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 co my tutaj mamy? Że pistolet pan sobie chował? Już.
Tak. Tak.
Dobra.
Wcale nie na kulki.
Zobaczymy. No. Już tam.
O nie, niech pan nie strzela! Dobra.
No.
I tak, tym pistoletem byś nie miał szans z naszymi 20 wojskowymi, więc wiesz, mordeczko.
Jakbym zdobył grot, to bym miał.
Jakbyś to zdobył?
Grot. Bym zabił policjanta.
Czym byś zabił policjanta? Grotem?
Tak. Znaczy, no i pewnie macie w kuchni nóż, to bym zaćkał.
Kogo?
I bym...
20 wojskowych z karabinami byś zadźgał? No.
Dokładnie, tak jak to zrobił szeregowiec Ryan.
No to proszę, zrobimy ci test, chodź. Chodź, weźmiesz nóż i spróbuj mnie zabić.
No dobra.
Proszę, tu masz nóż.
Ale co ty? Dobra.
Proszę, spróbuj mnie zabić.
Dobra. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Uwaga! Uwaga!
I pół.
Jest! Mam.
No i masz obiad. Chodź już do celi.
Przyjęcie w kos.
No, ale wiesz, że my mamy specjalne stroje. Do widzenia. Czekaj, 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 oddaj ten nóż.
Nie macie specjalnej celi, nie wygram.
Oddaj nóż.
A wiesz co?
Coś ci nie wyszło.
No co mi zrobisz?
No to mogę cię zabić na przykład.
Co mi zrobisz? O nie! Nie, nie, dobra, dobra, już oddaję, już oddaję, już oddaję. Bo ja nie mam szans w celi. O kuźwa, czekaj, muszę wyłączyć. Dobra. Mapa.
Dziękuję.
Nie wiem, po co tutaj wojskowi są w bazie w sumie komend.
Wojskowych.
Czy ja naprawdę trafiłem w bazach?
A, pana chronię ciągle.
Czy ja naprawdę trafiłem w Czy to jest żandarmeria wojskowa? Czy pan jest z żandarmerii wojskowej?
Tak. To jest jedno z najbardziej strzeżonych więzień na świecie.
No nie, dobra.
Lecz, proszę pana, za mną. Muszę pana zakuć.
Okej.
Cyk, cyk, cyk. Zakułem pana. Halo. Proszę za mną. Jest pan przeprowadzany do innego więzienia. Tu. Za mną. Halo.
Dlaczego? O, tutaj, o, przepraszam.
<laughs> Jak ty wyglądasz bez skusów?
Dobra, już. Już.
Dobra. Proszę.
Ja chciałbym być we wojsku. No. O.
No, musisz sobie poczekać kilka lat. Za mną.
Dobra. Panie komendancie, panie szeregowy.
Tak.
Niech pan melduje, czy pana złapali kogoś.
Co?
O, jedziemy na komendę główną KMP.
Proszę. Nie, pan teraz tutaj będzie pana cela.
Komenda Miejskiej Policji.
<laughs>
A, tu już łatwo będzie tutaj do przejścia.
No.
Nieważne.
Proszę tam wejść. Już. Ale ja dalej pana będę chronił.
Jak? Ale to się udało.
A ja muszę coś zrobić.
Teraz tak nie słyszy. Ale dobra, tamtę kartę. Zabrałem mu kartę. On teraz mogę sobie wyjść, ale tak po cichu. Bo ten szeregowiec nie ogarnia. Nawet. No to... A nie! Tu jest wyjście. Może tam czajcie. A dobra, tu jest ten szeregowiec.
No dzień dobry.
Dobra. Dobra. No. Dobra. Myślę, że ten szeregowiec mnie nie zobaczył. Dlatego on tu będzie zaraz kampił, ale ja mam kartę, którą mu no, zabrałem mu, tak? Ja mogę wyjść teraz, tak? Tak więc... Czemu ta karta nie działa? Co jest? Kuźwa, dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja sobie leżę.
Mhm, spoko. Do widzenia.
No dobra. Spoko. Do widzenia. Do widzenia. Dobra. On tam wsadził kartę, ale ja teraz się przemieściłem na drugiej celi, tak więc no... O kurde! Dobra. Lecę! Lecę, bo chcę! Dobra, nie trafił mnie, nie trafił mnie. Ten szeregowiec nie ma aima. Takiego dużego. O cholera jasna, ile on ma naboi?
Wiesz, że właśnie cię trafiłem.
O cholera, on nie ma aima.
No i zginąłeś! Do widzenia!
Nie, nie!
O nie.
A już brak
Nie, to nie...
Dobra. O, dobra, mogę uciec. On jest ranny. Nie wiem jak. Ale kuleje strasznie. Dostałem w nogę.
Proszę pana? Proszę pana. <laughs> Proszę pana.
Ach, nie, ja uciekam. Nic, proszę pana.
Dobranoc.
Co? <laughs> Proszę pana.
Właśnie strzelam w cię.
Proszę pana, ja jestem niewinny, ja nie robię, ja tylko kuleję.
Właśnie dostał pan kulką usypiającą. Dobranoc. Dobranoc. I dobra, teraz ciebie trzeba wziąć. Okej. A pan chyba jest trochę siut, siut. Trzeba pana dać tutaj, do tej celi. Okej. Pan niedługo powinien się obudzić, więc spoko. Tutaj damy panu takie coś, przez co pan nie wyjdzie. To jest takie coś. I takie coś. No i dobranoc.
Dobra. Nie sprawdził, że mam kartę dalej. Ale strasznie kuleje. On tutaj widać, że rani, więc no musimy po prostu drugie połączenie zrobić. Widać, że tutaj chroni, dlatego ja spróbuję tak tutaj oprócz siedzieć w tej trawniku. Zobaczymy, czy no, to dam dalej, ale więc myślę, okej. On tam jest, tak więc myślę, że dobra, mam plan na ucieczkę. Nie powiem mu, bo on pewnie się skampnie. On słyszy bardzo, co ja... On w ogóle czyta mi w myślach, tak więc no... Nawet z daleka czyta mi da, więc... Nie mówię. Dobra. Idealnie postawiono. Ale nie, bo mi to... Dobra. Nie. Nie działa. Pewna. On tam dalej chroni. Nie chroni. Kuźwa, no tak, nie. Dobra, uciekłem. Uciekłem z więzienia. Nie udało mi się dotknąć laserów.
O cholera.
Nie udało mi się dotknąć. Jestem wolny. Jestem wolny. W końcu.
No to mamy mega super akcję.
Dobra, muszę schować. Muszę sobie... No to mamy.
<clears throat> Dobra.
No to mamy. Jeszcze potrzebuję
No słaba sytuacja trochę. Nie wiem, gdzie on jest.
No się już nie dowiem, bo już nie mamy z nim kontaktu, ani widzowie, ani ja nie mam z nim kontaktu. Więc nikt go już nie usłyszy. Jejku, tu się pali! A, a.